Witam Państwa na kanale Ex Libris. Nazywam się Magdalena Staniszewska, a to jest moja przestrzeń opowiadania o literaturze, pisarzach i podróżach, zawsze z wątkiem literacko-książkowym. Gdybym miała wymienić jedną z najbardziej wzruszających i zapadających w sercu lektur szkolnych, z pewnością byliby to Chłopcy z Placu Broni, czyli rozgrywająca się w Budapeszcie w końcówce XIX wieku powieść węgierskiego pisarza Ferenca Molnara z 1906 roku o grupce chłopców broniących swego ukochanego placu, miejsca zabaw. Dlaczego nadal cenię tę zaliczaną do klasyki literatury dziecięcej powieść? Dlatego, że jako dzieci jesteśmy przyzwyczajeni do historii z krzepiącym finałem, a druzgocące zakończenie powieści Molnara to jeden z pierwszych sygnałów dla małego czytelnika, że jednak świat nie jest tak perfekcyjnie skonstruowany, tak gładki, jak w większości czytanych w dzieciństwie lukrowanych opowiastkach. Polskie wydanie powieści kryje w sobie kilka ciekawostek. Istnieje 5 przekładów tej historii na język polski. Pierwsze z 1913 roku wyszło spod pióra Janiny Mortkowiczowej i jest to przekład z języka niemieckiego. To w owym czasie całkiem częsty zabieg, bo na przykład Rozalia Bernsteinowa, a nie z Zielonego Wzgórza, tłumaczyła z języka szwedzkiego, a nie języka oryginału, czyli angielskiego. Mortkowiczowa pozwoliła sobie na wiele odstępstw od węgierskiego oryginału, nawet w treści, ale najważniejsze i pokutujące po dziś dzień to to dotyczące tytułu, który z węgierskiego brzmi Chłopcy z ulicy Pawła. I właśnie tak książka przetłumaczona została na całym świecie. W Polsce natomiast przez dziesiątki lat czytaliśmy Chłopców z Placu Broni. Ileż radości sprawiło mi zatem, gdy w Budapeszcie odnalazłam pomnik poświęcony owym dziecięcym bohaterom literackim. Znajduje się on w dzielnicy Corvin, położonej w centrum miasta przy ulicy Prater. Ukazuje grającego w kulki Nemeczka i jego kolegów, a nieco za nimi wrogo nastawionych członków grupy Czerwonych Koszul, braci Pasztorów z nonszalancją przyglądających się przebiegowi gry, a być może nawet przymierzających się do odebrania dzieciom kulek. Uroczymi elementami pomnika uzupełniającymi tę scenkę rodzajową są niejako porzucone przez zajętych grą chłopców podręczniki, szkolna teczka, a także wisząca na haku kurtka. Pomnik ulokowany jest zupełnie niepozornie przy jednej z potężnych budapesztańskich kamienic i stanowi obrazek, który pozwala na chwilę przenieść się w czasie do wydarzeń z kart powieści, do beztroskiej zabawy, do chwil spędzanych na zabawie, czasem też rywalizacji, ale przede wszystkim na wspólnej przyjaźni.
Co istotne, w powieści niniejsza scena miała miejsce nie na ulicy, tylko w ogrodzie Muzeum Narodowego, do którego chłopcy po lekcjach biegali, aby się pobawić. Pomnik powstał w 2007 roku. Przekład Janiny Mortkowiczowej w ciągu minionych dziesięcioleci uzupełniany był przez nowe tłumaczenia, jednak na zmianę zaproponowanego przez tłumaczkę tytułu zdecydowano się dopiero w 2022 roku. Wtedy to powieść ukazała się w tłumaczeniu Wojciecha Maziarskiego pod nazwą Chłopaki z ulicy Pawła. Najnowsze wydanie powieści z 2024 roku w przekładzie Miłosza Waligórskiego ukazało się nakładem wydawnictwa Marginesy i nosi tytuł Chłopcy z ulicy Pawła. Cudownie było wtopić się w tło powieściowe i na jednej z ulic zachwycającego Budapesztu zagrać w kulki razem z Nemeczkiem, Boką i resztą chłopaków. Po więcej około literackich opowieści zapraszam na kanał Ex Libris. Zostawienie subskrypcji pozwoli na łatwiejsze śledzenie treści kanału. Ex Libris znajdziecie też na Facebooku i Instagramie. Zapraszam!